Tu coś zauważyłam z auta ciekawszego. Takie kapelutki. Czy to jakieś policyjne? Nie mam pojęcia, co to jest. Takie.
No, tu jest rozmiar.
No nie wiemy. Nie wiemy, co to.
54. Dobra, nie będę przymierzać.
Tutaj trochę jakieś uszkodzenia są, ale...
No to skóra, nie? Wszystko skóra tutaj widzę.
Tak?
Mhm. Filc taki. Tu też masz filc zrobiony.
No, może na jakieś tam przebranie.
Tutaj jakaś odznaka, nie? Nie wiem.
Czy coś.
Wygląda naprawdę spoko.
Może tu coś jeszcze ciekawego.
No, diabeł. Tutaj masz fajny kasetownik, tak? Nie. Fajnie sobie?
To są jakieś głośniki, o. Kasetownik tutaj jest taki mocno uszkodzony.
Mhm. No to wszystko do wymiany.
Tak cała rusza. To też jest uszkodzone.
No.
Okay. Tu mamy orzełka. Czyli mamy potwierdzenie, że to jest coś polskiego. Z drugiej strony też jest orzełek. I co ci, Angelika, powiedział internet? Że to jest czapka ZOMO.
Ale może być czapka ZOMO.
Okej. No i oznaczenia w środku. Nie wiem, czy to uda się tak, żeby to było widoczne. O, może tak. 0290 R kropka? Jakby co?
Pewnie model i tutaj masz rozmiar 54, nie?
54.
Albo policyjna jakaś taka, albo ZOMO, bo jedno i drugie opcja widziałyśmy właśnie. Więc ciężko powiedzieć. Nie wiem, ale...
No ta jest dobrze zachowana, bo tamta ma niestety dziurki. Chociaż to też ma tu jakby jakąś przypinkę tutaj miała.
No.
To jest taka dziurka. Tu mamy zabaweczki. Co my tu mamy? Buty. Surprise.
To jeszcze zobaczę. O, kibelek jak zawsze. O, to jest jakaś graciarnia. Łóżeczko turystyczne? Chyba tak. Co my tu mamy? Jakieś klamki. Jakaś chemikalia. Stare klucze. Ten jest dosyć ładny. Zabawki. O, no i to jest coś, czego szukamy. O, laleczki porcelanowe, proszę bardzo, ta zgubiła bucika. O. Okej. Fajnie. Coś tu powybieram na pewno. Takie to kolekcjonerskie. To też wygląda na starszą lalkę. To taka trochę creepy. Z futerkiem.
Parasolka. Taka. Tu jest jeszcze. Taka. Trzeba by było posprawdzać każdą, czy gdzieś nie ma przypadkiem jakiejś ciekawej sygnatury, ale tak na pierwszy rzut oka nie wydaje mi się. To jest krówka. <laughs> Fajne. Tupony. Oryginalna? Chyba nie. To coś od lalki. A ja nie mam siatki żadnej. No to ładnie. To też jest chyba coś starego. Czy jest tu coś jeszcze? Tam coś jeszcze jest. No więc to zabieramy. Powiedziałam, że nie mam siatki żadnej, a tu obok sobie stoi siatka. Pusta, czysta w środku. Więc już mam siatkę. Dobra, czyli to ładujemy. I tu sobie jeszcze sprawdzimy te obrazy. Cóż to jest? O, tu też jakaś jest jeszcze torebka, widzę. Tam jakieś autko. No. Zobaczmy. O! Tutaj mamy jakiegoś fanatyka lalek. W takim razie, bo to jakby jest z tego samego miejsca. I tu jest jeszcze jakiś obraz. Uhuhu. Okej.
Dobra.
Tu mamy jeszcze taki obraz z Doliną Chochołowską. Hałasy? A.
No.
Co tu pisze?
To za płótno, wiesz, płótno w dobrym stanie.
Szałasy. Szałasy. Tak, to jest na płótnie. Tu jeszcze raz ten. Pokaż.
To już nie jest, nie? To już druk.
Nie, ale to jest właśnie takie w stylu
Nie wiem, weźmiemy.
tych lalek właśnie.
To i to bym brała.
No i tu jest jeszcze taki.
Patrz. O, malowane widać. No.
To jest wyszywane ten. Jak to się nazywa?
No wyszywane, no. Wyszywanka.
No. To jeszcze zobaczmy, czy coś... To jest ta siatka. O, też jakaś staruszka. Całego pokaż.
Jakaś maszyna. Woltarza. O, tutaj jest znamionówka. Kabelki. O, jest ucięte nawet. I patrz tutaj.
Okej.
Świetne.
Zima i stary telefon. Coś tu jeszcze ciekawego? Chyba nie.
No to pierwsze śmietniczek, już taka ładna półeczka.
Czy jest trochę obdarta?
Do pomalowania, nie?
Obdarta jest.
Jakby wiesz, ktoś nie miał w ogóle, to odmalować. To... O, za tobą to jest jakieś cuda.
Dobrze, to już nic. Tutaj.
No ja rzucają to
To tak.
Talerze. Pryszków?
A nie tułowica?
A może tułowica?
No, zobaczymy. Albo to i to.
Pryszków? Tułowica.
Tułowica.
Tułowica, no.
Ten jest trochę inny.
A to jest Pryszków.
To jest różków.
Czyli obie mieliśmy rację. Ale no, mocno zajechane.
Pytanie, czy wszystkie takie? Sporo to tam jest. To jest puszka.
Czekaj.
A co jest pod tym? O, jakiś garnuszek.
No, jaka pożyczka, no. Fajnie, że ktoś tutaj dał.
Fajne jest nawet.
No.
To mi się podoba.
Mi się też podoba.
Tylko szkoda, że nie ma przykrywki, ale to...
Coś się dosztukuje.
Jakaś donica mogłaby być z tego.
No, słomka na doniczkę.
No.
No. Ja tutaj na bok. Patrzę te stare. Tego z tego samego z czego. Bakalitu.
Jest. Piękna. Deseczka.
No to ino wzięłaś. Coś takie wykorzystane coś tu jakoś.
No. No. Okej.
No.